Ale nam dobrze dzisiaj wyszedł trening.
No, cały naprawdę.
No. Tak, kurde, szkoda, że jesteśmy w takim małym klubiku w naszym mieście.
Klubiku. Jakby ktoś przyszedł i by nas zobaczył.
Taki skaucik z takiego, chociaż z takiej pierwszej ekstra ligi, ekstra klasy.
Taki skaucik, no.
No. No.
No, to już by było marzenie.
Dobra, ja idę się napić. Dobra, ja nara.
Dobra, pa. Nara, chłopaki! Nara!